Dzień dobry, drogie panie. Parę słów na marginesie zdarzeń, które miały w Krakowie. Wydarzeń strasznych. Zadaniem lekarza jest pomoc pacjentce, nie ocena. I my nie oceniamy. Wśród wszystkich lekarzy, których znam, każdy z nas po prostu zapyta się, jak się pacjentka czuje, zapyta się, czy po utracie ciąży, niezależnie od tego, w jaki sposób do tego doszło, czy nie ma dolegliwości, czy nie ma gorączki, dolegliwości bólowych, nikt z nas nie będzie wzywał policji. Na marginesie również tego, co usłyszeliśmy w nagraniu dostępnym w telewizji, jeżeli policjant na izbie przyjęć, w SOR-ze albo w gabinecie zarzuca lekarzowi, że mu przeszkadza w czynnościach, to przepraszam. Policjant może sobie robić czynności na komisariacie albo na miejscu przestępstwa. W gabinecie, w szpitalu to ja jestem gospodarzem, ja wykonuję czynności, a ten pan w mundurze mi przeszkadza. Więc powinien wy... Nie bójcie się. Nie bójcie się, drogie panie, niezależnie od tego, co się dzieje, w jaki sposób doszło do różnych czasami niefajnych zdarzeń. My, lekarze, jesteśmy po to, żeby wam pomóc. Zaufajcie nam.